Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno. Jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałem, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie. Chrystus podczas ostatniej wieczerzy, zobaczcie, o co On się modli. To są Jego ostatnie godziny na ziemi. Może można by rzec testament człowieka, który wie, że za chwilę go będą mordować i za chwilę umrze. Jego testament, to o czym on myśli, to żeby ci, moi uczniowie, byli jednością. To jest coś, co mu na sercu leży. Na Soborze Watykańskim II Kościół uroczyście stwierdził, można to zobaczyć w dokumentach Kościoła, że jest ekumeniczny. Co to oznacza? To oznacza, że jest jednością ze wszystkimi ludźmi. Tak jak Chrystus był jednością z każdym człowiekiem, łącznie był jednością nawet ze swoimi nieprzyjaciółmi. Tak pod natchnieniem Ducha Świętego Sobór stwierdza, że wtedy jesteśmy Kościołem, wtedy jesteśmy chrześcijanami, jeżeli jesteśmy jednością.
Jeżeli jesteśmy braćmi z innymi ludźmi. Kościół stwierdził, że cała ludzkość jest jedną rodziną, a Kościół żyje w tej jednej rodzinie ludzkiej. Jesteśmy braćmi. Jednak jedność jest niesamowicie kruchą sprawą, jest sprawą niesamowicie delikatną. Zobaczcie, jak łatwo jest ją zerwać, jak łatwo ulega zniszczeniu. Faryzeusze i saduceusze gromadzą się, żeby Pawła sądzić. I wystarczy, że on powiedział: ja jestem faryzeuszem. I już oni się rzucają jedni na drugich. Bo jedności nie da się zbudować na wspólnym wrogu, nie da się jedności zbudować na emocjach, nie da się jedności zbudować na sentymentach, nie da się jedności zbudować na jakichś, nawet na przekonaniach wspólnych. Nie da się jedności zbudować na wspólnej pracy i wspólnych akcjach. To jest wszystko jedność bardzo powierzchowna, bardzo zewnętrzna. Da się zbudować jedność tylko na Jezusie Chrystusie. To znaczy na głębokim przekonaniu, że ja jestem grzesznikiem i ty jesteś grzesznikiem. I że Chrystus mnie jako grzesznika kocha i ciebie jako grzesznika kocha. I że Chrystus za nas wszystkich umarł. Da się zbudować jedność tylko na przebaczeniu. Bo w Chrystusie mamy przebaczenie. Wszyscy. Na niczym innym nie da się jej budować. Chrystus dzisiaj wypowiada modlitwę do Ojca za jedność. I to słowo realizuje się dzisiaj. To znaczy w tej chwili, kiedy Kościół czyta tą Ewangelię, w tej chwili Chrystus modli się za nas. To słowo się aktualizuje, bo On jest tu obecny, żywy, prawdziwy. Zapraszam Was do włączenia się w tą modlitwę Chrystusa, abyśmy razem z Nim wołali dziś do Boga o pokój, o pojednanie, o jedność między nami.